Dobra, przekonajmy się, jaką mają ochronę. W tych budkach. Zamkniętych. Bez prądu. Potrzebuję źródła zasilania. Na przykład takiego mobilo.
Tak, uda się. Jest! Klei się i przewodzi prąd. Już jeden. Jest dobrze. Musi się udać. To działa. Jeszcze kilka. Tak! Jeszcze jeden. Ha, idzie mi aż za dobrze. O, super! Czas popsuć zabawki undergroundu. Finn! Jesteś tu? Nasz konwerter wygrał na festynie i został eksponatem. Byliśmy tacy dumni. Skarby undergroundu.
Finn! Posłuchaj! Musimy to zakończyć! Ty i ja! Finn będzie tam, gdzie nasz projekt. W tej sali.
No, ślamazaro! Chcę zobaczyć nasz projekt, póki jesteśmy młodzi.
Dobra, dobra, idę. Hej, gdzie mamy iść?
Mam w telefonie mapę muzeum. Nasz projekt jest na wystawie na ostatnim piętrze. Chcę tam zobaczyć nasze nazwiska, jak prawdziwych naukowców.
Dziś Centrum Naukowe Oscorp. Jutro muzea na całym świecie.
Hodowle alg to klucz do trwałego i zdrowego życia pod wodą. Komercyjnie i przemysłowo hodowane algi już dziś wykorzystuje się w szeregu produktów.
Ciekawe, jak smakują algi.
Jak jarmuż.
O, paskudztwo.
Myślicie, że życie pod wodą to pomysł rodem z science fiction? Błąd. Pierwsze podwodne mieszkania powstały w latach 60. XX wieku. Ten model przedstawia dom, w którym można mieszkać na stałe. Dziś Nowy Jork rośnie w górę, by zaoszczędzić przestrzeń. Możliwe, że wkrótce będziemy budować pod wodą.
Nie.
Co, boisz?
Przestrzeni? To nie dla mnie. Studenckiej, fajnie, co?
To jeden z pierwszych skafandrów nurkowych stworzonych na początku XVIII wieku. Pierwszy skafander ciśnieniowy powstał z myślą o pracy przy wrakach statków. Dzisiaj takie skafandry używane są przez ekipy ratunkowe, naukowców i odkrywców.
Myślisz, że mogę przymierzyć?
Bardzo chciałabym zobaczyć, jak w tym chodzisz.
Nic nie przebije twoich butów z wiosennego balu.
O, daj spokój, twoje miały jeszcze wyższe kotury.
Jest winda. Jedzie do sali z wystawą specjalną.
Może najpierw się rozejrzyjmy.
Państwowe i prywatne statki kosmiczne badają naszą planetę, Układ Słoneczny i galaktykę. Aby utrzymać z nimi łączność, naukowcy wykorzystują anteny radiowe do wysyłania i odbierania wiadomości w przestrzeni lokalnej i międzygwiezdnej.
Ło, pewnie jakość dźwięku w nich powala.
Nawet w kosmosie?
Wykorzystując stop z pamięcią kształtu, czy też metal pamięciowy, naukowcy Oscorp stworzyli ten prototyp metalu, który może zmieniać kształt, zachowując przy tym integralność. W przyszłości metal pamięciowy może być wykorzystywany w różnych maszynach, a nawet w naszych domach.
Ło, zobacz! Metal, który zmienia kształt.
Nawet fajny, ale to nic skomplikowanego. Można by to rozwinąć.
Innowacje architektoniczne to klucz do przeżycia na innych planetach. Ten projekt domu ma pomóc kolonistom się.
Patrz na to! Chcesz dom na Marsie?
Pewnie, jeśli mógłbym zabrać mikrofony, sampler.
Nie pozwolą ci tego zabrać.
Pozwolą, jeśli chcą mieć dobrą muzykę.
Ten model przedstawia projekt terraformacji i zasiedlenia Marsa, naszego najbliższego sąsiada w Układzie Słonecznym.
To jakby cała społeczność na Marsie.
Projekt zakłada wykorzystanie obfitych zapasów wody i przeciwdziałanie wpływowi niskich temperatur, co pozwoli ludziom przeżyć na czerwonej planecie.
Brakuje kawiarni i sztuki. O, zagramy?
No, a ta gra jest bez sensu.
Więc się poddajesz?
Nigdy.
No, szybciej!
Ruchy rakietą!
Dawaj, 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 dawaj!
Dalej, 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 dalej! Mam cię. Nareszcie jestem w czymś lepszy.
Nie na długo.
No chodź! Tak, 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 tak.
Tak, no dalej!
Haha! Tak! Tę grę stworzono dla mnie.
Dwie wygrane mistrza nie czynią. Dawaj, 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 dawaj!
Wyżej, wyżej. Chodź. <laughs> I znowu wygrywam.
No nie, musiałeś oszukać.
<laughs> Do 3 razy sztuka.
Muzeum się zamknie, a ty dalej będziesz w to grał.
Okej, okej, kończę.
Ten łazik Oscorp, stworzony na bazie modeli używanych obecnie na Księżycu, może być stosowany jako pojazd załogowy lub bezzałogowy. Łazik umożliwi eksplorację Marsa.
Szuka minerałów, przewozi ludzi przez skażone tereny.
Będzie można wykorzystać go do przewozu.
I co jeszcze?
Wyobraź sobie przejażdżkę tym cackiem. Z drogi, śledzie!
Macie bilety na wystawę specjalną?
O, nasz projekt tu jest. Musimy mieć bilety?
Tak, ale są wyprzedane. Nie mogę was wpuścić.
No trudno. Potrzebujemy innego planu.
Mówiła, że nie ma już biletów.
Tak, ale spójrz na te...
Zamknięte.
Znam takie zamki. Jak go oświetlisz, to się otworzy.
Wystarczyłaby latarka w telefonie, ale nie dosięgnie.
Dosięgnie, jeśli wsuniemy pod drzwi coś, co odbija światło.
Co odbija światło? Najlepiej coś transformowalnego.
W sensie, że zmienia kształt? No proszę, skąd u ciebie takie słownictwo?
Pff, daj spokój. Stop z pamięcią kształtu. Mogę zmienić kształt w aplikacji muzeum. Niesamowite. Tak jest. Bierz, tylko żeby nikt nie widział.
Mam, chodźmy.
Aj, przepraszam.
O! Spoko.
Jeszcze coś, co odbija światło.
Narzędzia komunikują się bezpośrednio z komputerem modułu sterowania. Możemy powielić ten schemat w interfejsie neuronowym.
Przeciążymy system zasilania.
Nie, jeśli wdrożymy.
O, patrz! Lustra słoneczne. I to samo przylepne.
Idealne, żeby oszukać światłoczuły zamek. Mam latarkę. Powiedz, jak naklejka będzie skierowana na czujnik, to ją włączę.
Nikt nic nie zauważył. Śpieszmy się.
Tak się nie uda. Nie, nie tak. Spróbujmy jeszcze raz.
To działa! Udało się! To było coś. Będzie mi brakowało takich akcji.
O czym ty mówisz?
O, przecież od przyszłego tygodnia będziesz w Brooklyn Visions. Ja nie.
Przecież nie zapadnę się pod ziemię. Będzie jak teraz.
Wsiąkniesz tam.
Nie aż tak. Dla ciebie znajdę czas. Serio.
Okej. Dobra, bo się wzruszę. Chodźmy na górę.
Hej, tato.
Dzień dobry panu!
Cześć, Miles.
Finn cię wita.
Dobrze się bawicie? Zróbcie zdjęcie waszego projektu.
Tato, to nic takiego.
Jak to nic takiego?
Dobrze, zrobimy zdjęcie. Pa, tato!
To tu. Nasz projekt jest z tyłu.
Myślisz, że podpięli konwerter?
Inaczej to nie miałoby sensu. Ale muszą dostarczyć biomasę. Może podłączą go do śmietnika.
Program kosmiczny Apollo przyniósł jedno z największych osiągnięć ludzkości. Dotarliśmy na Księżyc.
Moduł z programu Apollo.
Od tego czasu naukowcy marzą, by zawędrować dalej i zasiedlić kiedyś nasz Układ Słoneczny.
Hej, możemy tak nazwać naszą kapsułę czasu. Ile było misji Apollo?
16...
Nie, nie przeczytałam jeszcze wszystkiego.
17 chyba.
Apollo 18.
Ja jestem zmęczona, bolą mnie już nogi.
Niezłe.
Ten silnik użył ważniejszych wynalazków wykorzystujących płynne paliwo. Dzisiaj Oscorp rozwija tę technologię z myślą o eksploracji kosmosu, starając się zmaksymalizować wydajność paliwa.
Najpotężniejszy jednodyszowy napędzany płynnym paliwem silnik rakietowy w dziejach.
Chciałabym coś takiego stworzyć.
Uprawa roślin w płynach bogatych w substancje odżywcze, tzw. hydroponika, może sprawić, że rolnictwo w kosmosie stanie się realne.
Ciekawe, czy da się hodować kwiaty w kosmosie.
Pewnie lepiej hodować coś jadalnego. A co? Potrzebny ci bukiet?
Lubię być przygotowany, w razie gdyby wpadła mi w oko jakaś astronautka.
Okej.
Energia jądrowa to bez wątpienia klucz do dalszej eksploracji kosmosu. Wydajne paliwo i transport odegrają zasadniczą rolę w zasiedlaniu planet na krańcach Układu Słonecznego, a także poza nim.
Reaktor jądrowy Oscorp. Rick pracuje nad czymś, co ma zastąpić energię jądrową.
Wiadomo, co to jest?
Nie, Roxxon robi z tego wielki sekret.
Stacja naukowa Oscorp, umiejscowiona w jednym z dwóch stabilnych punktów Lagrange'a między Ziemią a Księżycem, może kiedyś stać się stałym domem dla naukowców i odkrywców z Ziemi.
Kurczę, fajnie byłoby żyć na stacji kosmicznej.
Muszę ci zrobić zdjęcie z konwerterem dla twojego taty.
Starać o ten staż w Oscorp?
A, przyjęli mnie. Nasz projekt.
<laughs> Proszę. Któż to tutaj wpadł? Toż to nasi niedoścignieni badacze.
Nie wiedzieliśmy, że trafimy na wystawę specjalną. Z biletami.
Jak tu wszedłeś?
No mam bilet. Jak wy weszliście.
A nieważne.
Hej, ustawcie się. Cykniemy zdjęcie.
Też musisz na nim być. Pomogłeś nam to uruchomić.
Okej, dobra. Przesuń się. Dobra.
Powiedz alele!
Zapomnij, Miles.
Finn, musisz posłuchać.
Mam dość słuchania cię.
Muszę jej powiedzieć, co się stanie.
Nie dajcie mu pójść za windę!
No nie! To moje ulubione muzeum!
Underground już tu jest. Widziałem też czołg Roxxon. Nie da się wyjechać z Harlemu.
Gdzie jesteś?
Blisko twojego.
Niedługo tam będę!
Będziemy chronić wszystkich, jak długo się da.
Muszę się nimi zająć, nim wrócę do Harlemu.
Chętnie zerwę!
Rany!
Jesteś słaby, Spidermanie!
Uśmiech, pajęczaku!
To twoje? Muszę szybko wracać do Harlemu, zanim Finn zniszczy reaktor. Ganki, słyszysz mnie? Jak idzie ewakuacja?
Źle. Roxxon i Underground są wszędzie. Jak na polu bitwy.
Jesteś cały? Co z mamą?
Dotarliśmy Puteo. Sztuźnem ludzi, ale jest w Polsce.
Coś przerywa. Gdzie jesteś? Ganki! Jeśli mnie słyszysz, jestem w drodze. Wytrzymaj tam, proszę.